Leżałam na kanapie w moim nowym mieszkaniu 6 miesięcy po opuszczeniu domu. Mój telefon brzęczał jak rój wściekłych pszczół, próbując wciągnąć mnie z powrotem do tego piekła na ekranie. Imiona migały najpierw mamy, potem taty, a nawet Tylera, jak powtórka z kiepskiego odcinka sitcom, przed którym nie można się ukryć. To było prawie zabawne. Prawie ich imiona migały na ekranie w kółko w desperackim tańcu paniki, a ja po prostu siedziałam ze skrzyżowanymi nogami, patrząc, jak telefon wibruje na stoliku do kawy. Jakby miał zaraz eksplodować, gdybym ignorował go wystarczająco długo. 6 miesięcy temu myślałam, że odeszłam na dobre. Bez skandali, bez krzyków. Spakowałam torbę, wzięłam ubrania, laptopa i po cichu wymknęłam się z domu rodziców. Jakby tak miało być, nic nie trzaskało, nie przeklinałam ich, po prostu wyszłam, myśląc, że to koniec. Ale oto znowu zaczęli dzwonić na mój telefon, jakbym była im winna duszę. Odchyliłem się do tyłu i powoli wydychałem powietrze, czując w piersi mroczną, niemal radosną przyjemność. Ten chaos był dowodem na to, że w końcu się ich pozbyłam. Nie mogli mnie już dopaść, nie tak jak kiedyś, ale wciąż. Telefon brzęczał nieubłaganie, przypominając mi o wszystkim, od czego uciekłem. Jeśli to czytasz, pewnie zastanawiasz się, jak skończyłem tutaj jako 29-letni nerd finansowy, jak ja, zadzierający z rodziną, która traktowała mnie jak bankomat z uczuciami. Zaufaj mi, to historia, dla której warto tu zostać. Wyobraź sobie mnie. Jordan Evans to dobry facet, który nigdy nie przeciwstawiał się bratu, który zawsze miał rację, nawet gdy się mylił, i rodzicom, którzy mogliby wpędzić cię w długi swoimi manipulacjami bez mrugnięcia okiem. To jest bagno, z którego się wydostałem. Więc siedziałem tam, telefon drgał jak dzikie zwierzę i uśmiechnąłem się, bo po raz pierwszy to nie ja miotałem się, by wszystko naprawić. Chcesz wiedzieć, jak to wszystko się rozpadło? Czytaj dalej, bo to dopiero początek, a uwierz mi, będzie jeszcze fajniej. Cofnijmy się, abyś mógł zrozumieć cały szalony obraz mojego dzieciństwa. Nazywam się Jordan Evans, mam 29 lat i wtedy byłem dzieciakiem, który nigdy nie dawał rodzicom powodów do narzekań, nie buntował się, nie wpadał w kłopoty, po prostu trzymałem głowę nisko i robiłem to, co musiałem. Ale mój starszy brat Tyler, teraz 33-letni i wciąż chodząca katastrofa, był złotym dzieckiem, które mogło zrobić wszystko i nadal mieć rację, nawet jeśli nawalał każdego cholernego dnia. Wyobraź sobie Tylera, który w wieku 20 lat rzuca studia, by odnaleźć siebie. Mama i tata kiwają głowami, jakby to była jakaś szlachetna sprawa, że zostaje zwolniony z 3 prac z rzędu, ze sklepu, z magazynu, nawet ze swojego wygodnego fotela biurowego. Bo, widzisz, tam, Nie docenili jego kreatywności. Po prostu wzruszyli ramionami. Czasy są trudne dla wszystkich. Potem w wieku 31 lat wraca do domu bez pracy, bez planu, po prostu leży na kanapie, jakby na to zasługiwał. I im to nie przeszkadza. Rozpieszczają go jak zagubionego szczeniaka. Ale ja. Pierwszą pracę dostałem w wieku 16 lat, smażąc hamburgery po szkole, oszczędzałem każdego rubla, sam zapłaciłem za studia dzięki stypendiom i nocnym zmianom. Skończyłem studia z dyplomem z finansów. Od razu dostałem dobrą pracę. Dali mi za to paradę. Nie, nie było nawet parady Jordana, bo zawsze wszystko robiłem. Byłem tym odpowiedzialnym, niezawodnym, którego nie trzeba było rozpieszczać. Miłość w naszym domu nie była ciepła ani darmowa, była zawsze. Linda wzdychała teatralnie, kiedy przychodziłam, wszystko jest takie skomplikowane. Ostatnio jej głos drżał, jakby starała się o rolę w operze mydlanej. A tatuś Mark rzucał swoje małe bomby. Tyler się stara, potrzebuje tylko trochę więcej czasu, żeby stanąć na nogi, jakbym musiała przytaknąć i się zgodzić. Widziałem, że robią wszystko z poczucia winy i pozwoliłem im na to, bo co innego można zrobić, gdy chodzi o rodzinę. Ani razu nie poprosiłem ich o grosz. Zbudowałem swoje życie od zera. Ale zgadnij, kto raz po raz prosił o Tylera, który wracał do domu spłukany i zgadnij, od kogo oczekiwano, że wszystko naprawi, gdy ich rachunki zaczęły rosnąć. Tutaj to zawsze było ode mnie, ponieważ byłam w porządku, ponieważ nie byłam takim bałaganem jak on, to nie było bezpośrednie znęcanie się. Nie nazwałabym tego tak, ale było to zimne, wyrachowane, powolne oczekiwanie, że pociągnę ich wszystkich na dno. Tyler mógł spieprzyć milion, rozbić samochód, przepuścić pieniądze na czynsz, cokolwiek, a oni go ratowali, klepali po głowie, mówili, że sobie poradzi, a ja to robiłem. Przychodziłem z pensją i planem, a oni ledwo robili sobie przerwę na kawę. Jakby moim zadaniem było obracanie dla nich światem, zaciskałam zęby, wmawiałam sobie, że sobie poradzę, że jestem silna, ale ta siła miała swoją cenę, a ich nie obchodziło, ile mnie to kosztowało. Mama powtarzała, że rodzina musi trzymać się razem. Tata kiwał głową jak jakiś mądry starzec, a Tyler po prostu siedział z uśmiechem, wiedząc, że nigdy nie będzie musiał kiwnąć palcem. Tak właśnie wyglądało moje życie. Rok po roku dobry chłopak wspierał złotego chłopca i rodziców, którzy wybierali faworyta, nawet tego nie ukrywając. Więc kiedy mówię, że odszedłem 6 miesięcy temu, zrozumiesz, dlaczego to nie był jakiś przypadkowy napad złości. W końcu zobaczyłem, czym jest ta gra i odmówiłem grania w nią. Czytaj dalej, bo tutaj robi się ciekawie. Manipulacje zamieniają się w jawne prośby, a ja na zawsze przestaję być ich siatką bezpieczeństwa.
Nazywam się Jordan Evans, mam 29 lat, pracuję po nocach w finansach, dobrze zarabiam i w jakiś sposób stałem się ich osobistą szalupą ratunkową, tak jakbym się na to pisał, nie wiedząc o tym. Zaczęło się niewinnie. Mama dzwoni. Jordan, brakuje nam trochę na rachunki za prąd. W tym miesiącu jej głos jest taki żałosny. Wysłałem pieniądze. Nic wielkiego. Naprawdę. Potem artykuły spożywcze, których zapomnieliśmy kupić. Czy mógłbyś coś odebrać? A ja przychodziłam z torbami, bo wiedziałam, że nie będą się przejmować kredytem hipotecznym. Tata powiedział, że to tylko tymczasowe, że wkrótce to załatwimy, ale tymczasowe rozciągało się na każdy miesiąc. To był powolny, podstępny atak, aż musiałam pokryć prawie wszystkie media, jedzenie, cholerny kredyt hipoteczny. Wszystko, z wyjątkiem ich samochodu. A Tyler w międzyczasie siedział na kanapie z gamepadem w rękach, zdobywając punkty, jakby robił nam wszystkim przysługę. Nigdy nie poprosiłem ich o ani grosza. Zbudowałem swoje życie od zera, ale tutaj wpompowywałem swoje pieniądze w ich bałagan, a oni zachowywali się w ten sposób. Jakby to było normalne, jakbym była im to winna. Wzdychania mamy stawały się ostatnio coraz cięższe. Moje oczy zwilgotniały, a tata to wyczuł. Tyler wciąż szuka pracy. Jest tam ciężko. Jakbym nie dokładała się do tego, odkąd byłam nastolatką, przytaknęłam, wysyłając pieniądze, trzymając gębę na kłódkę, bo rodzina pomaga sobie nawzajem. To oni mi to wpoili, a ja dałam się nabrać i Tylerowi. 33 lata bez pracy, bez czynszu, po prostu wałęsający się jak gość we własnym domu, a ja jestem idiotką, która to wszystko ciągnie. Mój rachunek topniał w weekendy, znikając w ich sprawach, a oni wciąż patrzyli na mnie w ten sposób. Jakbym musiała podziękować za ten przywilej, zacisnęłam zęby, wytrzymałam, powiedziałam sobie, że to tymczasowe, że się pozbierają, ale miesiące zamieniły się w lata i nic się nie zmieniło, oprócz mnie. Stałem się coraz bardziej wściekły i cichszy w środku, budując ten powolny ogień. Patrzyłam, jak topnieją moje oszczędności, jak znikają moje weekendy, a oni wciąż zachowywali się tak, jakbym była zobowiązana. Nie żądali wprost nie. Były bardziej podstępne, te małe podpowiedzi, pasywnie agresywne ciosy. Znowu byliśmy trochę na nie, dopóki nie stałam się ich kulą u nogi, ich bankomatem. Ich rozwiązaniem na każdy głupi wybór, którego dokonali. Tyler ani razu nie pomógł, po prostu wchłonął wszystko, a ja pozwoliłem mu trwać, bo co z alternatywą? Pozwolić im utonąć. Myślałem, że jestem silny, odpowiedzialny, dobry syn, ale tak naprawdę byłem po prostu głupi, pozwalając im zaciskać tę smycz coraz mocniej, aż się udusiłem.
Trwało to tak do 6 miesięcy, kiedy wszystko się zawaliło. I w końcu nie pękłam. Czytaj dalej, ponieważ w tym miejscu przestaję być wycieraczką i zaczynam walczyć. Po latach tej ich gry, wszystko stanęło na głowie 6 miesięcy temu w niedzielę, kiedy właśnie przeżyłam piekielny tydzień w pracy, z oczami piekącymi od arkuszy kalkulacyjnych. Wciąż jęczałem po ostatniej pomocy rodzinnej. Jak zwykle weszłam do domu rodziców. Z ramionami pełnymi toreb z zakupami, bo wiedziałam, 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 że nie zadali sobie trudu, by zrobić zapasy. Spodziewałem się spokojnego chaosu, ale zamiast tego wpadłem w zasadzkę. Mama Linda siedziała w salonie ze skrzyżowanymi rękami i ustami w cienkiej, gniewnej linii. Zachowywała tę minę na momenty, w których miała wszystko wylać. Tyler rozłożył się na kanapie, szturchając swój telefon, jakby go to nie obchodziło. Papa Mark był w kuchni, kręcąc głową, jakbym już go rozczarowała. Ledwo założyłam kurtkę. Zanim zdążyłam się przywitać, mama zaczęła. Musimy porozmawiać. Jordan. Jej głos był ostry jak szkło i wiedziałam, że nie będzie dobrze. Tata wystąpił naprzód z rękami w kieszeniach. Rozmawialiśmy i zdecydowaliśmy, że nadszedł czas, abyś wniósł większy wkład. Zarabiasz dobre pieniądze i to niesprawiedliwe, że kopiemy się, gdy mieszkasz osobno i wydajesz pieniądze, jak chcesz. Zamrugałam. Mój mózg próbował to zrozumieć. Powiedziałem, że już się przyczyniłem, starałem się zachować równy głos, ale mama prychnęła, że kilka rachunków to nic w porównaniu z tym, czego potrzebujemy. Jakbym była chciwym dzieckiem ukrywającym kieszonkowe, zacisnęłam pięści, paznokcie wbiły mi się w dłonie, ale starałam się zachować spokój. Pokrycie kredytu hipotecznego przez 2 lata to nic, ale wtedy Tyler przewrócił oczami. Daj spokój, bracie, wiesz ile dla nas zrobili, to tylko pieniądze. Warknęłam, odwracając wzrok w jego stronę. Nie widzę, żebyś cokolwiek płacił. To wkurzyło moją mamę. Jej twarz się wykrzywiła. Nie waż się tak mówić o swoim bracie, on się stara. Zaśmiałam się, zimno, bezczelnie poważnie, bo z mojego punktu widzenia próbuję tylko ustanowić rekord zmarnowanych godzin. Tata zainterweniował, głos surowy Jordan. Prosimy cię, żebyś wziął na siebie więcej. Dom jest za ciężki dla nas samych. Gdybyś był dobrym synem, wziąłbyś na siebie odpowiedzialność. Coś, czego nie zrobiłeś w końcu, załamując się z hukiem po latach dawania im całego czasu, pieniędzy, cierpliwości i to wciąż nie wystarczało. Wziąłem wdech i powoli zrobiłem wydech. Chcę, żebym całkowicie przejęła kredyt hipoteczny, płaciła za wszystko, podczas gdy Tyler nadal nic nie robi, a ty nie widzisz w tym nic dziwnego. Usta mamy zacisnęły się. Po prostu myśleliśmy, że jako nasz syn będziesz chciał pomóc rodzinie. Warknęłam.
Ataj, że rośliny domowe. Tyler podskoczył gniewnie, patrząc na kulki. Nienawidzę cię. Stary, nie prosiłem się o to. Chwyciłem torbę, nie, ale na pewno ją wykorzystałeś. Mama podskoczyła, płonąc wściekłością. Jeśli teraz wyjdziesz, nie wracaj. Spojrzałem na nią długim, twardym spojrzeniem, po czym uśmiechnąłem się. Okej, proste i to było to i odeszła bez krzyku, bez mowy. Po prostu całe powietrze uderzyło w moją twarz chłodno i ostro. I poczułem, jak moje ramiona prostują się, jakbym całe życie ciągnął za sobą ich bałagan. I w końcu to rzuciłem. To była granica i nie zamierzałem do niej wracać, bez względu na to, jak bardzo próbowali mnie tam wciągnąć. To był dzień, w którym odszedłem, przeprowadziłem się do swojego mieszkania, cichego małego mieszkania na 6 miesięcy. Byłem wolny. Nareszcie mogłam oddychać powietrzem, które nie cuchnęło manipulacją i poczuciem winy. Zignorowałem telefony, wiadomości, pozwoliłem im się piętrzyć jak śmieci i było fajnie, jakbym zrzucił skórę, która mnie dusiła. Koniec z zakupami spożywczymi, koniec z nocnymi przelewami na ich konto, tylko ja. Jordan Evans, 29 lat, żyjąca dla siebie. Przysięgam, że czasami mogłam tańczyć na tej kanapie. Tak słodka była cisza. Dzwonili na numer mojej mamy, mojego taty, nawet do Tylera kilka razy, ale patrzyłam, jak połączenie się urywa, uśmiechając się, ponieważ już mnie nie posiadali. Ani trochę. Ale dzisiaj wszystko się zmieniło. Tata napisał, dlaczego nie spłaciłeś kredytu hipotecznego w tym miesiącu? Wpatrywałem się w to bezczelne żądanie, jakbym nadal był ich chłopcem na posyłki, powoli wydychając powietrze, czując mroczne, zadowolone uczucie zwijające się w mojej klatce piersiowej. Oto dowód, że nigdy nie staną na własnych nogach. Napisałem och, myślałem, że nie jestem już mile widziany. Wysłałem go i odchyliłem się do tyłu, uśmiechając się, bo właśnie wtedy mój telefon eksplodował. Wiadomości, połączenia, powiadomienia zalały mnie jak pękająca tama. Mama, tata, Tyler, wszyscy naraz. Ten rozpaczliwy chór paniki, którego nie dotknąłem, telefon tylko patrzył, jak brzęczy na stole, wibrując jak złapane zwierzę. Zaśmiałam się cicho i ostro, bo 6 miesięcy ciszy i tyle płaciłam ich rachunki od lat i warto było, żebym przestała, a chaos zaczął się piękny, chaotyczny chaos. Siedziałem ze skrzyżowanymi ramionami, delektując się tą wolnością. Siła, po raz pierwszy nie miotałam się, by naprawić ich bałagan, nie dając się nabrać na ich stare sztuczki. Mama musiała napisać coś wściekłego, tata coś sensownego, Tyler coś bezużytecznego, ale Nie obchodziło mnie to, nie byłem już ich siatką bezpieczeństwa, nie pozwalałem im wysysać ze mnie siły. Gdy waliłem w telefon, telefon nie milkł, a ja czułem się lżejszy z każdym nieodebranym połączeniem, jakbym w końcu przeciął ostatnią nić wiążącą mnie z ich tonącym statkiem. To nie był koniec, daleko mi do tego, ale w tym momencie czułem się jak zwycięzca. Gorzkie, ale jakże słodkie. Ciekawość wzięła nade mną górę, więc podniosłem telefon po tym, jak upadł. Przez chwilę przeglądałam bałagan. Wiadomość od mamy. Co się z tobą dzieje? Jak mogłaś nam to zrobić? Dzwonili z banku. Zalegamy ze spłatą. Tato, to poważna sprawa. Możemy stracić dom. Zadzwoń do mnie teraz i Pierce Tylera. Stary, wiesz, że nie mają pieniędzy. Naprawdę pozwolisz im stracić wszystko, żeby udowodnić swoją rację. To jest wina, zgodnie z planem, jakby ćwiczyli. Mogłem zareagować, coś im odpowiedzieć, ale nie zrobiłem tego. Pozwoliłem, by ich panika narastała. Może w końcu zrozumieją, że nie jestem już ich zbawieniem. 20 minut później zadzwonił mój tata, potem mama, oboje prosto na pocztę głosową. Tyler znów napisał SMS-a. Odbierz telefon, to nie jest zabawne, ale zabawne jest dokładnie to, co myślałem, że było, ponieważ przez lata wlewałem pieniądze do tego domu bez skargi, a w chwili, gdy przestałem i wszystko się rozpadło. Więc co do cholery robili z tymi pieniędzmi? Postanowiłem kopać głębiej. Zero argumentów. Zadzwoniłem do banku. Włączyłem głos zatroskanego syna. Witam. Kiedyś zajmowałem się spłatą kredytu hipotecznego rodziców. Ostatnio przestałem tylko sprawdzać status. Po kilku pytaniach i niekończącym się oczekiwaniu odezwał się operator. Proszę pana. Konto jest przeterminowane o prawie 8 miesięcy. 8 miesięcy. Przeczesałem dłonią włosy, powstrzymując zdziwiony gwizdek. 8 miesięcy, kiedy wciąż wysyłałem pieniądze, a oni nie płacili. Więc nawet kiedy płaciłem, pieniądze nie docierały. Zapytałem. Zawahała się. Wyglądało na to, że tak. Odłożyłem słuchawkę, uśmiechając się, bo och, mają przerąbane i złapałem ich na gorącym uczynku. Wszystkie te pieniądze, które wysyłałem tysięcznego roku, a oni włożyli do kieszeni zaległości hipoteczne, licząc na to, że będę ich ratować na zawsze. Świetny plan. Najpierw zadzwoniłem do Tylera, bo tam był, musiał coś wiedzieć. Telefon ledwo zadzwonił, gdy odebrał. Jordan w końcu, musisz to naprawić. Przerwałem, szybkie pytanie, gdzie poszły wszystkie pieniądze, które wysyłałem do banku? Mówi, że pełna płatność nie nastąpiła od 8 miesięcy. Cisza była długa i ciężka.
Potem mamrotał. Nie wiem, o co ci chodzi, prychnąłem. Daj spokój. Mieszkasz tam. Nie zauważyłeś, jak mama i tata nagle się wzbogacili, podczas gdy ja wycisnąłem z siebie wszystko. Znowu mamrotał. Potem mamrotał. Nie rozumiesz. To nasi rodzice. Potrzebowali pomocy. Roześmiałam się ostro. Aha, i rozumiem wszystko doskonale. Rozumiem każdy miesiąc od lat. Wszyscy kłamaliście, podkradaliście moje pieniądze, a teraz panikujecie, bo źródło wyschło. Warknął. Jesteś okrutny. Odpowiedziałem, że nie. Pozwalam ci zmierzyć się z konsekwencjami twojej własnej głupoty. Duża różnica. Zanim zdążył odpowiedzieć, zadzwoniła moja mama. Widzę, jak się śmiejesz od pierwszej sekundy. Jordan. Wiesz, że potrzebujemy pomocy. Bank grozi. Zachowałem spokój o tym, jak ta pomoc, kiedy płaciłem, a ty nie zawracałeś sobie głowy pokryciem kredytu hipotecznego przez 8 miesięcy. Zaśmiała się. Nie waż się o tym mówić, Tyler, ciężko, nie masz pojęcia. Znów się roześmiałem. Jest ciężko. Jest ciężko od 10 lat. Mamo, wiesz, kto jeszcze miał dla mnie ciężko, kiedy trzymałem dach nad głową, a ty kłamałeś mi w twarz. Tata wyrwał telefon, głos poniżej powściągliwości. Jordan, potrzebujemy tylko pomocy na ten miesiąc. Jeśli nie zainterweniujesz, zostaniemy wykupieni. Poczułem ostre ukłucie. Nie obwiniaj się, a potem sprzedaj dom, powiedziałem. Mama wybuchła w tle. Nie możemy go sprzedać, to nasz dom rodzinny. Wzruszyłem ramionami, chociaż nie widzieli podobieństwa do twojego osobistego problemu. Tata odetchnął. Bądź rozsądny, potrzebujemy tylko trochę wsparcia. Powtórzyłem chłodno. Załatwcie to sami, jak załatwiliście, zwodząc mnie przez prawie rok. Warknął. Dość, jesteś naszym synem, musisz pomóc. Uśmiechnąłem się powoli i gorzko. Wygląda na to, że będziesz musiał poradzić sobie beze mnie. I rozłączyłem się. Telefon natychmiast zabrzęczał wiadomościami. Wszystkie wściekłe, wszystkie zdesperowane, ale nie obchodziło mnie to. Wydali mnie, a teraz zostali złapani, a ja właśnie zaczynałem telefon, wciąż brzęczał po tym, jak rozłączyłem się z tatą. Napływały wiadomości od mamy. Musimy natychmiast porozmawiać, potem od taty. Nie mogę uwierzyć, że to robisz po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Prychnąłem, kręcąc głową, ponieważ wszystko, co zrobili, to tylko ładne opakowanie dla sposobu, w jaki popychali mnie, dopóki się nie złamałem, odpowiedziałem, pisząc powoli z rozkoszą. Zabawne, myślałem o tym samym, a ty ciągle pytasz, jakim jestem synem, ale tylko ja zauważyłem prawdę. To nie ja przestałem spłacać kredyt hipoteczny, to nie ja ignorowałem go od miesięcy.
Może nadszedł czas, abyś posprzątał swój własny bałagan. Wysłał kciuka w górę, stał nieruchomo przez sekundę, delektując się chwilą. Nie chodziło już o dom. Chodziło o odzyskanie tego, co ukradli mi przez lata mojego życia, mojego spokoju i nie pozwolę, by znów wciągnęli mnie w poczucie winy. Tata zadzwonił prawie natychmiast. Odebrałem po trzecim dzwonku. Głos Jordana był płaski. To nie ty. Wychowaliśmy cię lepiej niż to, powiedział, jakby to zdanie wciąż działało. Nie powstrzymywałem się, bo pamiętałem tylko, jak byłeś przy mnie, kiedy było ci wygodnie, jak oszczędzałem cię co miesiąc, aż ledwo zauważyłeś, kiedy potrzebowałem wsparcia, zbyt zajęty swoim bałaganem lub inną bzdurą Tylera, a teraz jestem niewdzięczny. Zajął się sobą, słyszałam, jak jego głos pęka, gdy w końcu powiedział: to nasza wina, Jordan, zawaliliśmy, ale proszę, potrzebujemy twojej pomocy. Bez ciebie nie damy rady. Stuknęłam w podłokietnik, pozwalając mu się uspokoić, a potem odetchnęłam. Nie, tato, nadszedł czas, abyś stanął na własnych nogach. Żyłeś ze mnie zbyt długo, to nie moja praca, aby naprawić swoje błędy. Błagał, proszę, oddamy to, przysięgam, jakbym nie słyszał tego 100 razy. Zaśmiałam się krótkim i gorzko rozbawionym śmiechem. Czekałem na ten zwrot od lat. Gdzie jest pub, w którym dziękuję za wszystko, co zrobiłem? Zamilkł, po czym mruknął. Jordan, przepraszam, byłeś więcej niż hojny, wziąłem cię za pewnik, ale nie pozwól nam stracić domu. Błagam, to wszystko dla nas, a ja byłem uniesiony, nawet stara prośba, nawet pułapka, ale tym razem nie zadziałała. Nie, powiedziałem stanowczo i definitywnie, załatwisz to beze mnie. Skończyłam i rozłączyłam się, zanim zdążył spróbować ponownie. Cisza była gęsta, ciężka, ale taka dobra. W końcu przecięłam ten kabel i nie było to zwycięstwo nad nimi. To była czysta i ostra wolność, jakbym wydostała się z ruchomych piasków. Potem mama napisała: nie rozumiesz, będziesz tego żałować, zobaczysz, do czego to doprowadzi, potrzebujemy cię. Nie rujnując wszystkiego, prawie parsknąłem. Nadal uważała mnie za narzędzie, a nie mężczyznę, który ma dość. Odpowiedziałem, miałaś swój czas, skończyłem z przekazywaniem cię, zajmij się bałaganem, który sama stworzyłaś. Nie jestem już twoim kozłem ofiarnym. Natychmiast zadzwonił Tyler, przegapiłem połączenie, przełączyłem wiadomość głosową na zestaw głośno mówiący. Jego głos był niski i dramatyczny. Młodszy bracie, spieprzyłeś sprawę, mama płacze, tata jest w panice, musisz to naprawić. Przewróciłem oczami, naprawiłem to, jakbym to ja podpalił ich dom, zamiast po prostu odejść na bok.
Kontynuował. Jesteś samolubny. Myślisz, że coś udowadniasz. Ale niszczysz nas. Usunęłam wiadomość w połowie, mając dość jego pustych złorzeczeń. Co mógł zrobić? Poskarżyć się mamie. Mama zadzwoniła ponownie i wbrew zdrowemu rozsądkowi, jej głos był przenikliwy. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy, Jordan. Bank dzwoni do nas od kilku dni, zanim zabiorą dom. Jak mogłeś powstrzymać ziewnięcie o domu, do którego nie mogę już wrócić? Warknęła na to. Nie kpij ze mnie, młody człowieku. Uśmiechnąłem się. Ośmieliłem się, mamo. Załatwmy to. Powiedziałaś odejdź i nie wracaj. Wyszedłem i teraz jesteś wściekły, że byłem posłuszny. Warknęła. Nie o to chodzi. Ten dom jest wszystkim, co zepsułem. A jednak rozpada się, gdy tylko przestaję dziko płacić. Naprawdę. Zamilkła. A potem jadowicie. Zrobiliśmy dla ciebie wszystko, a ty odchodzisz, gdy najbardziej cię potrzebujemy. Wydyszałem powoli. Nie, odeszłam, gdy zdałam sobie sprawę, że potrzebujecie mnie tylko wtedy, gdy płacę wasze rachunki i rozłączyłam się. Skończyłem naprawdę. Skończyłem ich wiadomości. Wszyscy przychodzili wściekli, błagając, ale byłam wolna i nie mogli mnie dotknąć. Wyłączyłam telefon. Rozciągnęłam się na kanapie, przerzucając kanały w telewizorze, pozwalając, by ogarnęła mnie cisza. Ta rzadka, idealna cisza, w której nie tonę w ich niekończących się żądaniach. To było fajne, naprawdę fajne, jakbym w końcu miał ich ręce z dala od mojego gardła i mogłem oddychać, myśleć, żyć dla siebie. Jordan Evans nie jest ich marionetką. Ciężar zniknął, rozpłynął się, ale coś wciąż mnie gryzło. To nie było nawet bliskie końca, ponieważ będą się czepiać i błagać, a ja będę musiał trzymać linię. Ale wtedy mnie to nie obchodziło. Zrobiłem to, przeciąłem linę, zmusiłem ich do stawienia czoła bałaganowi, który stworzyli i to było jak zwycięstwo, gorzkie i słodkie w tym samym czasie. Więc tutaj publikuję to. Zgadnij, co myślisz? Muszę wiedzieć. Czy posunąłem się za daleko, zmuszając ich do tonięcia lub pływania, kiedy mogłem spróbować czegoś innego? Może negocjować, znaleźć kompromis, czy w końcu postąpiłem słusznie, odcinając ich, zmuszając ich do radzenia sobie z konsekwencjami ich kłamstw i lenistwa, w tym Tylera, którego wspierałem przez lata, tracąc pieniądze i nerwy. Teraz jestem wolny, ale część mnie zastanawia się, czy będę tego żałował, jeśli stracą ten dom, a poczucie winy zacznie się wkradać, jak dotąd nie sądzę, ale chcę twojej opinii, bądź szczery, czy byłem zbyt surowy, czy był to jedyny sposób, aby się wydostać. Daj mi znać, ponieważ to moja historia, ale twoje przemyślenia mogą pomóc mi ją lepiej zrozumieć.